Czy oryginalny olej jest aby na pewno oryginalny? Honda, Suzuki, Kawasaki, Harley-Davidson, Ducati, każda z marek motocyklowych obecna na rynku ma w swojej ofercie OEM-owskie oleje silnikowe i plotka niesie, że przy produkcji oryginalnych olejów zachowuje się dużo bardziej restrykcyjne normy niż wskazują na to ogólno przyjęte standardy światowe. Czy OEM-owskie oleje są wobec tego rzeczywiście lepsze od tych sprzedawanych przez popularne koncerny petrochemiczne? Jak jest naprawdę? Ile wspólnego mają ze sobą poszczególne oleje i czym tak naprawdę się różnią lub różnić się mogą? Zaczynajmy! Oryginalne oleje sprzedawane przez przedsiębiorstwa motoryzacyjne są przedstawiane, pozycjonowane jako produkty stworzone w całości i samodzielnie przez ten koncern. Na to przynajmniej wskazuje etykieta, która zawiera tylko i wyłącznie logo firmy i właściwości chemiczne i fizyczne oleju. I to też nie zawsze. Zwróćcie uwagę, że na przykład olej Harley'a o oznaczeniu 62 60 0042 na samej bańce tego oleju nie znajdziecie nawet informacji, czy mamy do czynienia z olejem mineralnym, czy też syntetycznym. Rzecz jasna są wyjątki i tak na przykład Ducati otwarcie przyznaje, że swój olej tworzy we współpracy z Shellem i logo tego Shella pojawia się na każdej bańce na oleju Ducati. W pozostałych przypadkach odnosi się jednak wrażenie, że twórca oryginalnego oleju jest jeden. To jest po prostu oryginalny olej Kawasaki, po prostu oryginalny olej Honda, po prostu oryginalny olej Harley-Davidson. Ale czy to rzeczywiście jest tak, że to ta Honda, to Kawasaki, ten Harley-Davidson wyprodukowali olej silnikowy? Czy nie dziwi Was fakt, że w fabrykach motocyklowych miałoby się produkować oleje silnikowe? A może Honda albo Kawasaki posiadają własne zakłady petrochemiczne? W dalszej części tego materiału skupię się na amerykańskim Harley'u Davidsonie i jak japońskiej Hondzie jako przykłady i zaczniemy sobie od Hondy. Tutaj ten materiał powinienem zacząć słowem wyjaśnienia. To, że motocykl ma japońskie korzenie, wcale nie musi oznaczać, że absolutnie każda część, z jakiej się składa, pochodzi z Japonii i jest wyprodukowana przez Hondę. I to, że na przykład w takiej CRF-ce połowa łożysk wychodzi z zakładów produkcyjnych nie Hondy, a NTN albo Koyo, nikogo nie powinno dziwić. I żeby to było jasne, to też nie jest tak, że fakt kooperowania Hondy z podwykonawcami odbiera takiej CRF-ce szlachetny japoński rodowód. Niezależnie od tego, gdzie i przez kogo produkowane są części, Honda wyznacza ściśle określone standardy, które muszą zostać przez tego podwykonawcę po prostu dowiezione. I teraz wiara, że absolutnie wszystkie części są produkowane w jednym miejscu, to zły mindset. To złe założenie. Producent odpowiada za projekt inżynieryjny motocykla, jego złożenie, a nawet surowce, z jakich będą wykonane poszczególne elementy, ale to nie jest tak, że absolutnie każda uszczelka wychodzi spod rąk pracownika japońskiej fabryki Hondy w Ogawie. Ta zasada ma swoje odzwierciedlenie w przypadku większości produktów, a co za tym idzie, także jeżeli chodzi o oleje silnikowe. I tak na przykład Hondzie nie jest potrzebny własny zakład petrochemiczny na wyłączność, żeby nazywać siebie producentem oleju silnikowego. Powstaje wobec tego pytania, czy Honda Genuine Oil rzeczywiście jest lepszy od innych dostępnych na wolnym rynku olejów? No cóż, o tym, czy OEM-owski olej Hondy spisuje się lepiej niż zamienniki, możemy dowiedzieć się wyłącznie na podstawie subiektywnych opinii motocyklistów, a te jak zwykle są podzielone. Dla jednych oryginalny olej Hondy lepiej chroni jednostkę napędową przed dużym obciążeniem temperaturowym, ma dłuższą żywotność, wolniej ulega przepaleniu, a inni nie widzą w zasadzie żadnej różnicy. I tak naprawdę trudno to ocenić, bo przeprowadzenie rzetelnych pomiarów jakości oleju w środowisku testowym jest poza naszym zasięgiem. Do tego potrzebny byłby zespół laborantów i odpowiednie warunki środowiskowe, warunki technologiczne. A co w przypadku innych olejów, na przykład olejów Harley'a Davidsona? Gdybyście rzucili okiem na polskie fora dyskusyjne i grupy na Facebooku, to większość użytkowników Harley'a Davidsona bez cienia wątpliwości wydaje się potwierdzać wysoką jakość OEM-owskich olejów silnikowych. I o ile właścicielom Harley'a Davidsona można zarzucić wiele, bo często zarzuca się im, że oni się kręcą wyłącznie wokół oryginalnych produktów, w tym części także akcesoryjnych, eksploatacyjnych, gadżetów, odzieży, to w przypadku olejów coś rzeczywiście jest na rzeczy. Silniki widlaste V-Twin Harley'a są chłodzone powietrzem, więc pracują w wyższym zakresie temperaturowym niż typowe jednostki chłodzone cieczą. Producent Harley-Davidson zapewnia, że właśnie do tego stworzony został ich oryginalny olej silnikowy, który jest przeznaczony dla konkretnych modeli Harley'a Davidsona. Silniki widlaste z dwoma cylindrami to symbol nie tylko Harley'a Davidsona, ale też kultowych włoskich Moto Guzzi czy legendarnych, przynajmniej dla nas Polaków, Sokołów. Kto wie, może OEM-owski olej Harley'a Davidsona sprawdziłby się i w przypadku Sokołów? Pojawia się teraz pytanie, jak te oleje od siebie odróżnić? Czy olej 5W40 Honda Genuine, a Shell 5W40 to aby na pewno te same oleje? Przyspieszony kurs wiedzy o olejach silnikowych pozwala lepiej zrozumieć różnicę między OEM-owskimi, a tymi, jakie produkują popularne zakłady petrochemiczne. Na butelce z olejem poza nazwą producenta zobaczycie kilka oznaczeń. Jedne będą dla Was bardziej znajome, inne trochę mniej. Pierwsza informacja będzie taka, która dotyczy silnika. To jest olej albo 2T, albo 4T i to jest jakby nomenklatura jest jasna. Kolejną ważną wzmianką będzie sam rodzaj samego oleju, a takie są trzy. Zestawienie otwierają oleje rzecz jasna mineralne, mimo że powszechnie uchodzą za oleje najniższej klasy, to w praktyce trudno w 100% zgodzić się z takim uogólnieniem, z takim uproszczeniem. Fakt faktem, oleje mineralne są wynikiem destylacji przeprowadzonej podczas obróbki ropy naftowej i w przypadku nowoczesnych jednostek napędowych zwyczajowo nie są już tak popularnie stosowane.
Z tą niską klasą olejów mineralnych, tak jak wcześniej wspomniałem, jest różnie, bo tak na przykład olej mineralny jest nadal rekomendowany przez Harley Davidsona przy starszych modelach motocykli lub przy częstszych wymianach tego oleju w nowych motocyklach. Powszechnie uznaje się, że najlepszymi olejami, które zaleca się używać przy nowych motocyklach lub tych z niewielkim przebiegiem, jest rzecz jasna olej syntetyczny. Olej syntetyczny ma więcej wzbogaceń w porównaniu do oleju mineralnego, ma więcej uszlachetniaczy, jest też bardziej zaawansowany technologicznie, dzięki czemu dłużej zachowuje swoją czystość. Pomiędzy olejem mineralnym a olejem syntetycznym stoi rzecz jasna półsyntetyk, który powstaje poprzez wymieszanie oleju mineralnego z olejem syntetycznym. Dalej pozostają nam już tutaj oznaczenia lepkości. Dla dociekliwych lepkość jest miarą tarcia wewnętrznego w cieczy, ale co to właściwie oznacza? Załóżmy, że lepkość Twojego oleju jest za duża, a pompa oleju nie jest w stanie wytworzyć na tyle wysokiego ciśnienia, żeby pokonać siłę tarcia. Przez to olej nie dociera do niektórych części układu smarowania. I z drugiej strony wraz ze wzrostem temperatury maleje lepkość oleju. Jeśli ta lepkość będzie zbyt mała, to olej nie zapewni odpowiedniej wytrzymałości filmu olejowego. Z drugiej strony wraz ze wzrostem temperatury maleje lepkość oleju i jeśli ta lepkość będzie zbyt mała, to olej nie zapewni odpowiedniej wytrzymałości filmu olejowego. O lepkości i wszystkich zagadnieniach z nią związanych można byłoby napisać solidną książkę, ale to nie jest przedmiotem naszych rozważań. Wracając do hieroglifów z etykiety, z ważniejszych spraw wspomnę tutaj o stowarzyszeniu JASO, to jest skrót od Japanese Automotive Standards Organization, które wprowadziło standardy na oleje motocyklowe JASO MA oraz MB. Chodzi tutaj o to, jak olej zachowuje się w tych silnikach. Mówiąc najprościej, JASO MA ma wspólny obieg smarujący silnik, skrzynię biegów i sprzęgło, czyli jest to olej dla wszystkich motocykli z tak zwanym mokrym sprzęgłem. Z kolei jeśli chodzi o JASO MB, silnik ma swój niezależny obieg smarujący. To, o czym tutaj wspomniałem, jest tylko kroplą w morzu informacji. Z tego materiału nie dowiecie się wszystkich szczegółów o olejach silnikowych, ale mam nadzieję, że ten wstęp pomoże Wam zrozumieć, że oleje silnikowe mogą różnić się między sobą i to bardzo, nawet jeśli oba na etykiecie mają wbrew pozorom ten sam napis, to samo oznaczenie, czyli 5W40. Pojawia się pytanie, dlaczego oryginalne oleje są lub powinny być lepsze od tych dostępnych na ogólnodostępnym rynku. Zasada jest prosta. Producent, taka na przykład Honda, zna dokładnie specyfikację i charakterystykę swoich silników. Skupiając się na jednej konkretnej jednostce, opracowuje olej, który przynajmniej w teorii ma szansę lepiej sprawdzić się pod obciążeniem. Na swojej oficjalnej stronie Honda podaje, że oryginalne oleje silnikowe wyróżniają się niską lepkością, co ogranicza opór i zmniejsza obciążenie silnika. Przekłada się to też na niższe według producenta nawet o 2% spalanie.
Kolejnym argumentem na plus może być ochrona różnych elementów silnika, w tym łożysk układu korbowego, z czym oleje gorszej jakości po prostu sobie nie radzą. Sama Honda przyznaje, że w Japonii posiada jedynie centrum rozwojowe, w którym opracowywane są nowe technologie, w tym na przykład oleje silnikowe. Oczywiście w oficjalnej dokumentacji nie mogło zabraknąć wzmianki dotyczącej walki o lepsze i zdrowsze środowisko. Honda twierdzi, że oryginalny olej przyczynia się do ograniczenia emisji spalin, a cały program skierowany jest przeciwko szkodliwym substancjom i nazywa się Błękitne Niebo dla naszych dzieci. Więcej szczegółów możecie przeczytać na oficjalnej stronie Hondy. Ile w tym wobec tego marketingu, ile faktów? Harley-Davidson, co całkowicie zrozumiałe, twierdzi, że tylko i wyłącznie oryginalne oleje, oryginalne produkty są warte ich silników. Fakt, że podobne zdanie ma ponad 90% użytkowników, przynajmniej na forach dyskusyjnych, jeszcze bardziej umacnia pozycję OEM-owskich olejów do amerykańskich motocykli. V-twiny są chłodzone powietrzem, a przez to kształt głowicy i cylindrów musi być zaprojektowany dokładnie w taki sposób, żeby te elementy były zarazem radiatorami, które oddają ciepło do otoczenia. Poza powietrzem z wysokimi temperaturami walczy już tylko sam olej. Olej silnikowy odbiera ciepło z elementów, które nie są chłodzone powietrzem, dlatego też jakość tego oleju ma kluczowe znaczenie dla całego silnika i jego żywotności. Podsumowując, czy skład olejów zamiennych i OEM-owskich rzeczywiście jest inny? Tego niestety się nie dowiemy. Producenci nie podają na etykietach, z czego i jak powstał olej. Nie ma też w tym nic dziwnego. Każdy broni swojej wyjątkowej mieszanki, jak tylko może, ograniczając się do oklepanych stwierdzeń, to jest czystszy silnik, mniejsze spalanie, przyjazny środowisku, o lepszej jakości już nie wspominając. Na pierwszy rzut oka każdy olej to jest po prostu gęsty i tłusty płyn. Skoro wszystkie wyglądają podobnie, a dokładny skład to tajemnica Poliszynela, to pozostaje kierować się zaleceniami producenta i etykietą, której znaczenie pokrótce Wam przybliżyłem w tym materiale. Jestem ciekaw, jakie są Wasze doświadczenia co do olejów. Dajcie znać, na jakie stawiacie, czy oryginalne, czy zamienne w komentarzu. Dajcie znać też, czym jeździcie. Tymczasem do następnego, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!